Witajcie widzowie na moim kanale w dzisiejszym odcinku i dzisiaj jesteśmy sobie... Aha. Co tu się... Aha, dobra. I dzisiaj jesteśmy sobie w Murder Mystery dwa, ponieważ będę kupować sobie Pearla za tysiąc siedemset... Tak. Chwila, o tak, za ty... to będę ten miecz. E, tego zestawu i tego nie będę, tylko ten miecz. Za tysiąc siedemset robuxów, dlatego go sobie kupimy i wytestujemy, więc zaczynamy. Dobra. Gamy. Jezu, dwadzieścia osiem mi tylko zostanie, no dobra. Piril kupiony. Uuu, dobra, chwilę, może jeśli... Dobra, mamy go ustawionego. Ogólnie jest ten wakacyjny event i no, jak widzicie, jestem już trochę daleko zalazłem. I brakuje mi tylko tych, nie? Dobra, fajnie bym teraz murderem. No i nie jestem innocentem, dobra. Ale se po prostu pogramy chwilę. I jak będę murderem, to po prostu wytestujemy sobie tą broń, bo jak widzicie, wygląda ona mega pięknie. Jeszcze z tym efektem świecenia się, nie? Po prostu, o. Wygląda... O, już nie! Zobaczymy... Chwila, co on chciał? Nie. Ja chcę mojego Pearla mieć chociaż też trochę i potem się ewentualnie wytraduję za tego Pearla, bo mi się bardzo podoba po prostu, więc nie. Dobra. Chwilę se pogramy i poczekamy, aż będę murderem. I uwaga! Dobra, jestem szeryfem, więc jest teraz kupienie gry. Co prawda nie kupiłem sobie, no, tego, jakby tego, bo nawet mi się podoba moja, y, ten, broń, a i tak będę miał, jeśli tu uzbieram, to będę miał i tak nawet dobrą. Też taką fajną, więc jakby nie kupo... To zostawię bez komentarza, dobrze?
Błagam, będę już tym murderem. Jest, do jest, dobra! Wytestujmy moją, moją broń sobie, bo jestem ogólnie... Tam niektórzy mówili, że on nie jest jakoś super, ale mi się podoba, bo jakby no jest trochę taka, taka dowalona, no faktycznie jest, bo ma takie różne te... A jak ona wygląda? To duże jest? O matko. Ej, duże jest w porównaniu do moich dawnej, to było to, to jest o wiele lepsze, nie? A właśnie ja mam Ghosta, zapomniałem, to możemy tego, czaić się z Ghostem. Znaczy ja bardziej Ghosta używam jako ucieczkę przed szeryfem, więc tam bardziej będę sobie korzystać, ale teraz też w sumie. Może sobie użyję. <clears throat> Dobra. O, jest nasza pierwsza ofiara. Aha, dobra. No. Chyba nikt nas nie widział, przynajmniej mam nadzieję. Ja trochę ogólnie mam słabego aima, znaczy... Może troszkę mi się polepszył, tak mi się wydaje, bo dawniej był jeszcze gorszy, ale nie wiem w sumie. Bo dawniej był jeszcze gorszy, a teraz nawet mi jakoś idzie. Dobra, już. Wychodzi. A teraz gdzie jest... Dobra, kolejny. Teraz czy to jest szeryf? To jest nasze pytanie. No chodź tu, ja ci przecież krzywdy ci nie zrobię, dziecko. Tak, kto jest szeryfem? To pytanie zastanawia mnie. Dobra, chodź tu. Tylko żeby mnie zaraz... Ja nie będę zbytnio skakać, żeby mnie zaraz ludzie od jumpera nie wyzywali, bo ja tak mam, że ja lubię sobie poskakać dawniej. Znaczy, no ja lubię sobie poskakać po prostu, ale jak ja skaczę, to mnie od jumpera wyzywają, więc po prostu ja już tego nie robię, nie? Ale dobra, zaraz się na duszku zaczaimy się do kogoś. W sumie po to jest ten duszek, nie? Dobra, tu jest jakaś ofiara, chyba. Dobra. Q. Szybko chodź. No, kurde! Jezu, ja tym grać nie... Gdzie on uciekł? Tu uciekłeś. Aha, i dobra, i trochę mi nie wyszło. A sobie rzucimy. Aha, super. Dobra, nie korzystajmy z rzucania. Czemu tak skaczesz jak małpa jakaś, no? Dobra, chodź tu. No i ta też skacze jak jakaś małpa, kurde. Dobra, szeryfa zabijam chociaż. Nie, ona weźmie broń? Dobra, nie wzięła. No chodź tu, no Jezu, ona musi tak skakać, dobra. Jak jakaś małpa skoczyna na... Kurde, nie, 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 szlak. No. Dlatego ja właśnie nie jestem dobry. A jeszcze emotki robi. Dobra, to by było na tyle, więc no, pa.